Admiros, zobacz, jesteśmy przy wyspie, jakiejś ogromnej wyspie, którą znalazłem. Gdzie ty jesteś? A...
Flothar, jestem pod wodą, trzy dni pływałem tutaj, <laughs> aż mnie się pochorowałem, deszcz pada, jest mi zimno.
<laughs> No... No, Admiros, widzowie, Admiros się pochorował, także jeden like to jedna tabletka na gardło dla Admirosa, bo no jest ciężko, po prostu jest ciężko.
Tak.
E, dobra, podnieś, rzucam... E, e, nie, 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 na tą wyspę, na, na tą wyspę, na tą...
Gdzie my płyniemy, Flothar? Ja ryby dla ciebie łowiłem. A, na tą wyspę.
No, idziemy zobaczyć, co jest na tej wyspie, bo e, no, nasza tratwa, zobacz, się rozbudowała troszeczkę. Tu.
Wow, ty jaka wielka.
Znaczy, no jest taka, okej, nie, nie powiedziałbym, że jest wielka, miała być większa, ale niestety, znaczy niestety, ym, ale postanowiłem, że, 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 Jezu, rekina, boję się.
No fajna jest, podoba mi się. A rzuciłeś kotwicę?
Y, tak, jest kotwica rzucona, ty, w ogóle jest jakiś sztorm.
Okej, dobra, dobra. No jest sztorm, nie wiem czemu my w sztorm płyniemy do wyspy.
No, właśnie to chyba dobrze.
A poratunek, poratunek chyba właśnie.
E, rekin, rekin za tobą jest, uważaj.
Flothar, ja głoduję.
A, ja, jak głodujesz, a jesteś mocny.
No bo trzy dni łowiłem ryby.
<laughs> Bo Admirosa tutaj zostawiłem na trzy dni i teraz sobie wróciłem na gotowe, widzowie. Ty. Ej.
Jestem tak głodny, że nie umiem biegać.
Y, dobra, dobra, tu masz jedzenie. Ananasa masz.
Ananasa mam?
No, weź sobie ananasa zjedz. Ja sobie, o, ja, ja sobie zjadłem tutaj, masz ananasa.
Idę. Ty, dzik cię goni, dzik cię goni.
O, dzik, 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 dzik. Odejdź, dzik. Ym, nie masz broń, y, ni.
Ale ja nie mo... Nie ma... On broni ananasa. No nie mam nic. Zostawiliś mnie takiego, jakim jestem.
A my nie... A co tam jest, Admiros? Bo tutaj widzisz, jest jakiś... jakiś...
To jest jakaś przystań.
O!
<laughs> Ale cię zszarżował. Weź go, zagruj, zagruj go.
No, ale agruję go! Ta, ej, on, on mnie pcha, on mnie pcha!
Podnieś ananas. Zjedz. O, zjadłem ananasa. Od razu lepiej.
Admiros, ja umieram, a ty nie masz dzidy!
No nie mam dzidy, no.
<laughs> Dobra, spieprzamy na tratwę, musimy się przegrupować.
Dobra.
<laughs> O, ej, nie sądziłem, ty...
A ja uciekłem na skałę, on nic nie może zrobić. Ale głupek.
No ale co, co ty teraz zrobisz?
Ja? Nie wiem.
No, no właśnie. Hmm.
No poczekam sobie tu chyba.
Aha, na mnie?
No co? Dobra, to idę do ciebie. Pozdro.
Znaczy, nie, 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 no ja, czekaj, ja, czy ja mogę zrobić dzidę po prostu teraz? Drewniana włócznia.
<laughs> Jakie problemy tutaj widzę? Zostawcie lajka za te nasze problemiki.
Dokładnie tak. <laughs> O, ma, Admiros.
<laughs> Będzie więcej ciekawych akcji.
No, <laughs> a widziałem, że widzom się, się też spodobała seria z tego, właśnie z Rafta. Admiros, dzidę masz tutaj. Patrz, jest dzida, idziemy.
O! Dziękuję.
Powrót na wyspę.
No dobra, poczekaj, bo tu coś leży.
Co?
Muszę to zobaczyć.
Ale gdzie?
O!
Co? Ja, ja, ja nawet nie wiem, gdzie ty jest.
To jest chyba glina. Tak, to jest piasek.
O, gliny potrzebujemy. Tak, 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 tak. No, to, to są cu...
Ale dobra, jeden zebrałem tak, żeby sprawdzić. Idziemy walczyć z dzikiem, dobra.
No, teraz wieczorna walka z, z dzikiem na ogromnej wyspie. I widzowie, wbijajcie też na kanał Admirosa, link jest w opisie. I jeżeli szukacie tanich gierek, no to Kinguin, kod flothar pięć procent, wszystko taniej i giveaway jeszcze się, jeszcze trwa. Dobra, Admiros, tankujesz go, czy ja mam tankować?
No on na ciebie poleciał, to, to ja go zacząłem bić.
No, ta, agro mam, agro mam. Ty, ale to jest jakiś ogromny dzik.
No gin, dziku. To jest potężny dzik.
No, to jest dzikus, raczej tak, nawet tak bym go nazwał.
<laughs> A! Ty nadział mnie, ale mało bije. Już nie żyje?
Jak mało bije? Ja, ja umieram. Admiros, mam y, szary ekran. Uj.
Dobra, to ja go biorę na siebie. Chodź, chodź tutaj.
No, tankuj, tankuj, tankuj.
O, on się przygotowuje.
O, wziął mnie, wziął mnie.
Dobra. Do wody.
Jest!
Jest!
Udało się.
Ty, załatwiliśmy go i nawet, yy, nawet achievement dostaliśmy za niego.
Mamy go. Tak, tak, tak.
O, dobra, chodź zwiedzimy sobie tą wyspę teraz.
Czekaj, mogę go podnieść.
No, możesz. Yy, przy...
Skóra, mięso. Ile mięsa w nim było?
A.
O kurde.
Dużo?
I jeszcze głowa guźca. Mamy ten, głowę zwierzęcia.
O, no to pierwsze trofeum nasze. Bo...
Tak, tylko że znowu jestem głodny, bo wycieńczyła mnie ta walka.
O, <laughs> czekaj.
<laughs> Może tu coś kupimy.
Yy, żół, żółty kwiat. Ja chcę zobaczyć, co tutaj jest, bo tu są...
Jest napisane sale, czyli że na sprzedaż.
Patrz, tu jest jakaś krata. O kurde, ile rzeczy jest! Dobra, jakieś fajne rzeczy. A co, co to jest sale? Otwórz. Ej, tutaj można kupować rzeczy. Punkt handlowy to jest.
Naprawdę?
No, weź sobie to.
Wow.
Ku, kurkuma chili można do przyprawiania potraw, trąbka, szafa. Po...
A kup coś do jedzenia?
E, to jest za...
Proszę?
No, <laughs> jest ciężko.
<laughs> No bo... A nie, czekaj, coś tu leży. Co to jest? <gasps> Arbuzy!
Gdzie masz arbuzy?
Jakie wielkie, ho, ja ci jednego wziąłem, drugiego dla ciebie zostawiłem.
To nie są. O, ale miło. Admiros, a tu są te, to są mango na drzewie?
Ja próbowałem ściągnąć, ale nie da się, nie wiem jak.
Yy, to, ale masz arbuz. Ty, ale go wpieprzyłeś całego, ze skórką nawet.
No, tu jest <laughs> jeszcze jeden, dawaj.
<laughs> Dobra.
No jak jest się głodnym, to się zjada wszystko.
No, to jest... Nie, nie wiem, czy można zjadać w ogóle takiego całego arbuza. W sumie nigdy się...
Tak, można.
O, królik! A nie.
To jest...
To nie jest królik, <laughs> to nie jest królik, nie wiem, co to jest.
Łapaj to, co to jest? To jest jakaś kura, ten, na wyspie.
No. Jaki, coś, coś w rodzaju takiej, coś w rodzaju takiej kury.
Dobra, nie wiem.
Ale czekaj, ja zobaczę, czy można stworzyć kamienną... Kurde, yy, na wyspie, yy, znaczy na tratwie mamy kamień, a tutaj możemy ściąć drzewo, yy, z którego będziemy mieli mango, Admiros, więc przydałoby się to i nasiona mango.
<laughs> Aha, czyli kamień.
I byśmy mogli... Tak, ka a kamień jest yy, na wyspie tutaj.
A
Znaczy, no, na, na, przepraszam, na, na tratwie, nie na wyspie.
Aha, czyli my siekierę potrzebujemy.
No, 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 ja już idę.
A czekaj, coś tu leży w jeziorku.
Co leży?
Mm, jakieś śmieci.
Aha.
Podniosę je.
No to, to nieźle.
Odpadki.
Odpadki, to... No, nie wiem, czy nam się to przyda, czy nie. Ale wezmę, o, zrobię kamienną siekierę.
Nie wiem, ale zbiorę.
Dobra, mam już kamienną i wracam w takim razie do ciebie, tylko boję się cały czas, że tutaj będzie gdzieś rekin. Dlatego ja nawet nie patrzę w dół, ani nie patrzę za siebie. Bo...
Nie, on przy wyspie raczej nie będzie pływał moim zdaniem. Jakby no, to jest rekin, to wiesz, on jakby na głębokich wodach raczej.
A w sumie, a my jesteśmy... Ty, ale na...
Ty, gryf jaki! Nie, co to jest?
<laughs> To...
<laughs> Wystraszyłem się!
To w arku.
Jakiś wielki... Wielki ptak. Przysięgam, że wielki ptak tam latał.
O, dobra, zaraz...
To jest ogromna wyspa, Flothar.
No właśnie, takich wysp na pewno nie było.
Patrz, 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 tam leci.
Czekaj, gdzie?
Widzisz? Tu, gdzie patrzę, na górze tam.
O kurde, no!
No, duży, duży. Boję się trochę jakby.
Ty, naprawdę ogromny. Okej, no to czekaj, ja zetnę to drzewo. Ty możesz w sumie tam już iść i szukać na przykład jedzenia po, po drodze.
Dobra, sam mam tam iść, okej.
Mm, tylko masz dzidę, prawda?
Tak, tak, już pół dzidy mam nawet.
Wiesz, co powinniśmy też zrobić? Łóżko, bo jeżeli ktoś z nas umrze, to nie wiem, co się wydarzy.
Ale to...
Rodzi się na tratwie.
No właśnie nie wiem, czy... Znaczy nie wiem, czy będziesz miał na pewno swoje przedmioty, o.
Aha.
No, więc może być mały problem, ale idziemy. E, czekaj, bo ja poszedłem w ogóle w inną stronę. G- gdzie ty jesteś?
A to nie gramy w ten tryb, gdzie się nie traci przedmiotów?
Eee, czekaj, chyba włączyłem ten tryb, no, bez...
Tak, tak mi się wydaje.
A, no to nie, no to nie powinniśmy tracić, teoretycznie przynajmniej.
Biały kwiat.
A gdzie ty jesteś?
No w głąb wyspy poszedłem.
No ty, zgubiliśmy się, Admiros. Rozdzieliliśmy się na...
Nie, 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 tu jestem, patrz. Tu, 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 siema.
O, dobra, bo ja nie widzę twojego niku. O, teraz widzę twój nick. Jak jakiś...
No, to za daleko byłem. Tu jest jaskinia, jak coś możemy sprawdzić, jeśli chcesz.
No, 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 no. <laughs> Sprawdzimy, sprawdzimy, tylko czekaj, ja wezmę jeszcze toporem, yy, zbiorę surowce.
A jeśli nie, no to, to nie wiem, co.
Jak już...
A masz coś do jedzenia?
Cały czas byś żarł. Masz mango, proszę.
No tak. O, dziękuję. A gdzie ono jest?
No, już... Yy, nie, nie wiem, gdzieś rzuciłem.
No i w tekstury wpadło i zniknęło mi.
Tak?
Tak.
No to nie ma jedzenia, proste.
No jak? Ja głodny.
No to, znaczy, no to nie, nie wiem, no będzie... O, łopata, tutaj jest łopata potrzebna, ale nie mamy łopaty. Yy, może coś za chwilę znajdziemy, jeżeli, ale jesteś bardzo głodny i już umierasz?
Aha. No tak, ja jak... No tak, że, że nie mogę biegać.
Aha, to jesteś aż tak głodny.
No tak, ja cały czas byłem tak głodny.
Nasiono, o, nasiono arbuza, kurde, no i...
<laughs> Nie wiem, mogę zjeść surowe mięso. Nie wiem, co się wydarzy wtedy. Dobra, zjadłem.
No, na pewno się... Aha.
Trochę wody mi ubyło. Okej, dobra, dobra, jest git.
I się zatrułeś pewnie. <laughs> A...
Nie, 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 nie ma, to nie, tutaj nie ma.
Ej, chodź, idziemy na górę. O, ty... A, dobra, ty jesteś tutaj na górze.
A, co to? A, to jest szpadel.
Y, tylko łopaty. Łopaty byśmy potrzebowali właśnie, żeby to... Mm...
Grzyby zebrałem jak coś.
O, grzyby się mogą przydać, pewnie.
No, jaskiniowe.
Zobacz, tutaj jakieś tajemne przejścia są. Ale co jest na górze? Bo musi być coś na górze. Zobacz, to jest...
Gniazdo ptaka i tam pewnie skarby będą.
Eee, ten musimy iść.
Leci, leci!
Leci?
Ty, kamienie zrzuca!
Ty... Z...
Ała!
Co jest?
No wielki kamień mi na głowę zrzucił.
Ej, mango, mango tu jest. Admiros, gdybyś chciał, to zapraszam. Tylko musisz mnie osłaniać.
Dobra.
Czy ni nic nie ma na pewno?
Jasne, osłaniam cię jak coś.
Dobra, jeżeli będzie szedł, to mów.
<laughs> Będzie leciał raczej.
O, no właśnie.
Daleko, daleko idzie, daleko idzie.
Masz, man, mango tutaj masz. Weź sobie dwa zjedz.
O, dziękuję. Dobra, jestem już tak najedzony, że mi wystarczy.
Aha, no ja, ja trochę umieram z głodu, ale to tam...
A to... No czemu nie zjadłeś sobie połowy?
E, to... Wiesz co, wolałem, żebyś, żebyś ty zjadł. Ja nie potrzebuję.
O, jak miło.
No. Ja, ja nie chcę takich... Dobra, niebieskie kwiaty, nie potrzebujemy tego syfu. Idziemy zobaczyć, czy tam...
Leci, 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 uważaj, uważaj.
Okej. Rzeczywiście. A może on kokosy nam zrzuca, może on jest przyjazny.
Tak, kokosy, ja widziałem kamień, to nie był kokos, na pewno.
O, czekaj, tego drzewa nie można ściąć.
Drzewa.
Tu są jakieś barwniki, ale nie potrzebujemy barwników.
Ja wszystkie te kwiaty zbieram.
Aha, dobra, <laughs> to nieważne, to...
Patrz, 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 coś tu chyba?
No właśnie, wydaje mi się, że coś... O, jest skrzynia, Admiros. Podnieś krata.
No.
Szkło, deska, odpad.
Au.
Ej, dostałeś?
Tak, tak, tak.
Ej, z kamienia?
Tak, au.
Znowu... Kokosy, dobra, tu są kokosy.
Mango, kokosy, wszystko możemy zebrać.
Wszystko, no. Dobra, wszystko, wszystko zbieram.
Powiem ci, że ja znalazłem yy, porzeczki.
O, po, a masz nasiona porzeczek na przykład?
Yy, nie, ale dopiero jak je zjem, to dostanę nasiona.
Aha.
Tak obstawiam. A spróbuję zaraz. Ja lubię jeść akurat w tej grze, to o.
No właśnie, wiem, wiem, wiem. Zauważyłem, że jakby bardzo, bardzo lubisz y, jeść wszystko. Dobra, czyli tutaj jest...
No nie dostałem nasion.
Czyli to jest wyspa, na której można się tradować z innymi, znaczy no z jakimś tam plemieniem, bo tam reputację wbijasz i są...
A!
Ty, rzeczywiście, to był kamień.
No i co to było? No? <laughs> Nie wierzyłeś mi.
Co jest? No dobra, musimy Admiros jakoś stąd zejść. Ja proponuję mały skrót, czyli po prostu w ten sposób, żebyśmy zeszli.
Aha, aha.
No bo tu, tu chyba na tej wyspie nic...
Dobra.
Ej, utknąłem! A, jednak nie.
<laughs> Jeszcze tam mamy kawałek do zwiedzenia, taką...
<laughs> Spadł. I po lewej stronie.
Tak, tak, no.
No, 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 tam też coś... Znaczy nie wydaje mi się, żeby coś tam było, tak szczerze, ale możemy iść zobaczyć, bo tą skrzynię główną już znaleźliśmy.
Ja już widzę jedzenie tam.
O!
Co to jest? Duże.
Co to?
A.
O nie, to jest jakiś...
To podwodna kapusta.
A, podwodna kapusta. No, no w sumie tak to troszkę rzeczywiście wyglądało.
No, tak to wygląda. Sałata, podwodna sałata bardziej.
Uwaga, musimy patrzeć, czy ptak. O, leci, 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 uważaj.
On mocno nie bije, wiesz?
Ty, dobra, ale ten ptak jest jakiś ogromny. Naprawdę, to on wygląda jak Argentavis z Arka. Czyli ten orzeł taki.
Tak, no.
No. E, dobra, tutaj nic nie ma. Możemy wracać na wyspę w takim razie. Ja bym, wiesz co?
Dobra.
Pamiętasz, czy można było tutaj robić łuki strzały?
Eee, chyba tak.
No właśnie też mi się kojarzy, bo fajnie by było upolować tego ptaka kiedyś.
Nie mam pewności, ale wydaje mi się, że tak.
Wiadomo, no teraz tego nie zrobimy, ale kiedyś wrócić na tą wyspę albo jakąś inną i upolować gościa. Za to... O, znowu, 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 znowu.
Dobra, uciekam. O, nie tym razem.
O, trzeba. O, teraz ci się nie udało, dobra.
<laughs>
Ja biorę jeszcze... Ty możesz biec już na tratwę, ja tylko wezmę jeszcze parę desek yy, tego...
Okej.
Mm, no, parę desek wezmę. Mamy dużo kokosów, więc jest zarąbiście, nie powinniśmy umierać z głodu. I musimy, Admiros, e, w sumie rozbudować tak naprawdę tratwę i nie wiem, czy nie starczy nam surowców na mm, zaczęcie budowy domu. No, bo jakoś, no...
Oj, to już może być ciężko, tak mi się wydaje.
Nie, znaczy potrzebujemy dużo desek, czyli musimy jeszcze rozwinąć, znaczy rozwinąć, jeszcze rozbudować naszą y, tratwę, y, żeby jeszcze więcej przedmiotów ona po prostu... A, ty zbierasz to.
Glinę zbieram. No tak w sumie jest przy drodze, to stwierdziłem, czemu nie.
Okej. Okej, tak patrzę, co tutaj jest na tym, mm, pod wodą, ale nie, kompletnie nic nie ma. Jak będziesz y, na tym, na tratwie, to powiedz, to, bo trzeba ścisnąć, znaczy ścisnąć, trzeba zniszczyć... Y...
To zniszczyć?
Chwila, rekin. Ehm, trzeba zniszczyć, e, no jak to się nazywa?
To u ciebie.
To, to co nas trzyma, że nie płyniemy.
Rekin! Rekin! Ała!
No, ty, no chodź tutaj.
Dziabnął.
Ej, nie wiem jak to się nazywa, zapomniałem jak to się nazywa.
To, co tutaj jest, to wiaderko z kamieniami i dzięki temu stoimy.
To. Sieć?
Y, tu, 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 tu. Y, kotwica, tak!
Kotwica? Naprawdę? Okej.
No, miałem pustkę w głowie, dobra.
<laughs>
Y, usuwam to. Możemy w takim razie pły- no, płynąć dalej.
Dobra, płyniemy.
I teraz musimy, Admiros, e, zobaczyć, jakie w ogóle mamy rzeczy i co możemy wybudować tak naprawdę.
To ja wrzucę do, do ten, do skrzynek.
No, ja specjalnie potworzyłem skrzynki, żebyś właśnie oddawał wszystkie, <laughs> oddawał wszystko, co zdobędziesz.
<laughs>
Dobra, gwoździe, okej, lina, mm, możesz w sumie, a nie, dobra, to tego nie poprzerabiasz tak czy siak.
Trochę mało w tych skrzyneczkach, powiem ci szczerze, miejsca.
No, te skrzyneczki są malusieńkie. Dobra, płyniemy? Tak, płyniemy, zaczynamy płynąć i potrzebuję liści jak najwięcej.
Hmm.
Masz, no, nie ma, a nie masz liści?
Liści nie mam, nie mam.
Hmm. Zobaczę tutaj.
Coś się zmieniło w moim wyglądzie?
Tak, Admiros, masz głowę dzika na sobie.
<laughs> No i kozak.
Yy, nie wiem, to, to wygląda troszkę creepy.
Bo, bo... <laughs> Nie no, tak będę teraz wyglądał, Flothar.
Yy, wyglądasz jak ten z mm, Demon Slayera.
Z Demon Slayera. No, no, no.
No, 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 to...
Ja zawsze zapominam, jak on się nazywa.
Nie, tak samo. Ale o, ostatnio właśnie...
<laughs>
Yy, ostatnio było dużo takich cosplay różnych. Yy, dobra, kubek słodkiej wody. Aha, ja się napiłem, to teraz wezmę umieść deska. Cyk, wybierz... No, okej, niech się to przerabia. I teraz tak, ja chcę stworzyć jeszcze więcej lin, tylko nie, masz może mm, liście palmy? Te zielone takie?
Liście palmy? No właśnie zebrałem. Mam, rzucam ci.
O, i, i dużo?
Dwa.
Aha, no to tak.
No, no nie wiem, dopiero co przyszedłem tutaj.
<laughs> Nie, no to jest, to jest, no tak, no właśnie, bo w sumie ciebie, ciebie nie było, więc nawet nie miałeś pojęcia o tym.
<laughs> No, no.
Dobra, ja wezmę, mm, wezmę nam wyspę, rozbuduję i mamy w sumie dużo desek, to jest, to jest spoko, ale jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, no to musimy też rozwinąć y, te lepsze takie sieci, bo te sieci, które mamy aktualnie, to one są średnie, bo one mało przedmiotów mogą...
No widzę, widzę właśnie. Takie, kiedyś mieliśmy takie z siatką jeszcze, a te są... A nie, też są z siatką.
No, dokładnie.
A nie, to były jeszcze lepsze.
Nie... Tak, to były jeszcze lepsze. Te są, to są takie pierwszy poziom, a będą, będzie drugi poziom.
Ojej.
Masz beczkę po prawej stronie i skrzynia chyba leci w naszą stronę. Tak, także skrzynią nie musi...
Wszystko w naszą stronę płynie, zobacz.
No, no tutaj zawsze wszystko.
Zobacz, ile tego tu jest.
O, i nawet wyspa jest kolejna w naszą stronę, ale to jest jakaś malusieńka wyspa. To nawet chyba nie będziemy tam, um, nie będziemy tam schodzili. Dobra, ja muszę pomyśleć, w jaki sposób rozbudować tutaj tą tratwę naszą. I gdzie ma być dom.
E, no zrobić ją... E, dom? E, tu, gdzie ja patrzę.
No.
Tu będzie dom.
E, Tu będzie dom. Okej, czyli ściana, zobacz, postawiłem pierwszą ścianę.
Ewentualnie... No dobra, już za późno.
A co?
<laughs> Jest!
<laughs> Co, co, co? Beczka, beczka, beczka. Musimy...
Łapię, łapię. Mam.
O, dobrze. Już my, myślałem, że ci się nie uda, tak szczerze.
<laughs> Nie, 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 ja to jestem, wiesz, umiem takie rzeczy robić.
Dobra, ja wezmę, złapię tą beczkę. Okej, udało mi się bez żadnego problemu.
Przynęta na rekiny, co to jest?
O, to by było zarąbiste, bo wtedy rekin zamiast...
A, że one jadły to.
No, one zamiast nas atakować, czy tam naszą tratwę, to będą atakowały mm, właśnie tą przynętę. Więc ona jest spoko, jeżeli byśmy czegoś takiego potrzebowali, ale nie wiem w sumie, czy potrzebujemy na razie, czy nie. E, plastik. Masz plastik może? To jest ten taki biały.
E, no jeden rzucam. Ja wrzucam wszystko do skrzynek, co znajdę, wiesz, żebyś łatwiej mógł to znajdować.
A. Dobra, dobra, bo jak... Bo bardzo mało mamy tych.
e, rzeczy. Ty, z- zobacz, jak przytulnie od razu się zrobiło.
No, ładnie.
Prawie. <laughs> Prawie jest, okej, tu.
<laughs> A Flothar to umie budować, ja to bym nie zbudował, powiem ci szczerze.
I jeszcze tutaj. No to będzie... A, no, z- tak, taki piękny dom, że aż się chce mieszkać tutaj, prawda?
No.
Nie wiem, to jest, to jest syf.
Dokładnie.
Możemy szybko w sumie skoczyć na tą wyspę i zobaczyć, czy coś będzie, bo i tak e, tratwa się zablokuje.
Mhm, tylko czekaj, bym chciał stworzyć skrzynkę.
E, masz tam, e, no, z plastiku.
Skrzynka od... Y, nie mam plastiku.
E, wrzuciłem ci plastik, zrób, zrób skrzynkę. Właśnie w sumie ty też powinieneś craftować.
Dobra, może się przyda.
No, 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 no.
Yy, lina razy jeden. To muszę zrobić linę najpierw.
Y, z- No, ale linę to wystarczy, że tam klikniesz tak jakby... Mm, klikniesz, klikniesz na tą linę plusik i jeżeli masz odpowiednią rzecz, to powinna ta lina się stworzyć sama.
No to właśnie nie mam odpowiednich rzeczy.
Aha, okej, no to... O, melony są!
Yy, dobra, cyk.
Arbuzy znaczy się. Dobra.
Skrzyneczka, dobra, mamy skrzyneczkę.
A, szybkie, szybkie odwiedziny wyspy były. Tutaj jest kamień? Nie, to nie jest kamień, kurde. Dobra.
Dobra, postawiłem w miarę prosto chyba.
I... O, postawili skrzynkę, dobra, pierwsza rzecz.
O!
<laughs>
Czekaj, czekaj, dzida, to weźmy tu, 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 to wezmę ze sobą.
O.
Dobra, dobra. Czy jesteśmy już na wyspie?
Y, nie, no już wyspę...
A, już zwiedziłeś wyspę.
No, ja już zwiedziłem, jak, jak ty, ty to robiłeś i tu się znajdują takie przesyłki z różnymi rzeczami.
Okej, dobra.
Na przykład, nie wiem, czy widzisz.
Wiesz, że ja też dostałem taką przesyłkę?
E, no to odpakuj ją.
Dobra, ty pierwszy. Dobra, to ja teraz.
Ehm, no, ja ją odpakowuję cały czas.
Obraz.
No właśnie obraz, róża.
Róża.
No właśnie to są takie dekoracyjne rzeczy, bo tego wcześniej też nie było na pewno.
Fajne.
No więc jest dużo takich dupereli do, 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 do no jakby ozdob, dokładnie, nie wiem, jest rano jeszcze ja nie myślę, przepraszam widzowie, <laughs> jeszcze mózg mi nie pracuje, kawa nie, nie zaczęła działać.
Ozdób, ozdobiania. <laughs>
I tutaj mamy dwa schematy, odbiornik i antena. Zobacz sobie.
O, to ważne.
No, to są rzeczy, dzięki którym, dzięki którym popchniemy fabułę do przodu. I nie sądziłem, że tak szybko można to zdobyć, tak szczerze.
Kolejna paczka. Skąd ja to dostałem?
Nie wiem, <laughs> nie, nie mam pojęcia.
No dobra, otwieram. Opening.
Płytka z desek.
Flagę możemy zrobić. Zróbmy sobie flagę z One Piece'a.
O! No, no na pewno. Tak, tak, zrobimy, zrobimy.
No, kozak będzie.
Flagę z One Piece'a. Tylko jest problem, Admiros, jestem uwięziony. Pomocy!
Aha.
No, pom- pomocy.
No i co teraz?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Zrób drzwi może.
No właśnie chciałem, ale...
Ej, hak mi utknął w tym.
<laughs>
Nie mogę go wyciągnąć. Utknął mi w ścianie hak.
Oj, halo, jest...
Halo. O dobra, już anulowałem. Okej, okej.
Dobra, okej, no to jest, jest całe szczęście jest git.
Okay. Dzida, już cię uwalniam.
Nie, bo musimy to zniszczyć. Wybór bloku, a nie mogę tego zniszczyć.
A masz młot?
No mam.
No to młotem zniszcz.
Ale... A, no nie, nie właśnie...
Młot ma taką opcję.
Jak? Młot napraw, zastąp, yy, zastąp drewnem, zastąp słomą, zastąp solidnym. Dobra, Admiros.
No patrz, ja robię, pa.
Okej, udało się, wydostałem się z tego <laughs> miejsca. Schody zrobiłem. Nie, nie wiem jak się kasuje, nie, nie, nie wiem jak się kasuje rzeczy.
Przytrzymaj, wybór bloku.
Po prostu.
No patrz, ja robię. Przytrzymaj więcej części.
Nie, nie, nie. I tu masz do wyboru części, które możesz postawić.
Wybór bloku.
A ja chciałem postawić tutaj na samym końcu drzwi, no i nie mogłem, bo są, już były, były po prostu tutaj drzwi, więc...
Aha, to zrobiłeś takie więzienie.
Y, tak, zrobiłem więzienie ze schodami, zgadza się. Ale ja, ja to ogarnę.
Fajne. A, wpadłem. Dobra.
A, okej, no ale są schody. <laughs> Także nie będzie, nie będzie żadnego problemu.
Okej.
Także słuchajcie, dzisiaj zwiedziliśmy sobie wyspę. E, ja mm, ogarnę, w jaki sposób się usuwa rzeczy i pewne, pewnie zaczniemy już budować um, za niedługo. Czekaj, Admiros, bo chciałem już się żegnać, ale nie można się pożegnać, bo y, wampir, Boże, rekin.
No co jest?
Rekin nam, rekin nam rozwala...
Jak?
Aha.
A ja nie mogę się tam dostać. Mnie tam nie ma.
No, rozwalił nam y, trochę domu. No jest, dobra.
A, no to tam będą drzwi w takim razie.
No, tak.
Poszerzymy to i tam będą drzwi. No, no, wszystko dobrze się ułoży.
<laughs> Dokładnie, w ty... no, w tym miejscu będą drzwi.